Dzień dobry, witam wszystkich. Kłania się druga B.
Dziś jesteśmy w studiu TV i jesteśmy bardzo podekscytowani.
Jesteśmy małymi muzykami, którzy uczą się grać na instrumentach każdego dnia.
Dla nas to prawdziwa przyjemność być tutaj i stanąć przed kamerą.
Mamy za sobą wiele prób przed występami muzycznymi, więc teraz czujemy się jak w domu.
Jesteśmy tu prawie całą klasą i cieszymy się, że możemy razem spędzić ten czas.
Bardzo się cieszymy, że możemy pokazać, jak wiele dla nas znaczy muzyka.
W naszej szkole każdy znajduje coś dla siebie, od fortepianu po saksofon.
A nasze występy są pełne radości i pozytywnej energii.
To dla nas ważne, że możemy dzielić się naszą pasją z wami.
Chociaż czasem bywają trudne momenty, to zawsze staramy się dawać z siebie wszystko.
Co ważne, w szkole uczymy się nie tylko grać, ale też pracować jako zespół.
Dzięki temu możemy pokazywać, jak muzyka łączy ludzi i przynosi uśmiech na twarzy.
Musicie wiedzieć, że nasze ulubione instrumenty to te, które grają najpiękniej w zespole.
I pamiętajcie, że podczas naszych koncertów pokazujemy, jak bardzo kochamy muzykę.
A teraz w studiu TV prezentujemy się w innej roli.
To dobry moment, żeby podziękować pani Karolinie za wsparcie i wskazówki.
Oraz koleżankom i kolegom za wspólne spędzanie czasu. Jesteście super!
Musicie także wiedzieć, że w naszej szkole uczymy się, jak być odważnymi i pewnymi siebie ludźmi.
Dlatego też z uśmiechem dziękuję wszystkim, którzy nas wspierają. Muzyka to nasza pasja i nasza miłość. Daje nam niesamowitą radość. Chociaż teraz przed kamerą czujemy się jak prawdziwi gwiazdorzy.
I z przyjemnością pokazujemy Wam, jak bardzo lubimy być razem.
Fajnie było się nagrać dla Was. Życzymy Wam wszystkim dużo muzyki i uśmiechu na co dzień.
Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Do zobaczenia na naszych koncertach.
Dobra, Madzia sobie zagraj. Tu masz melodię.
Prawdziwy muzyk.
Proszę bardzo. No to proszę bardzo. Okej, proszę bardzo.